Super. Teraz mogę pójść po atak. I po kryształy. Klasyka. Hops. Dobra, tym razem się ruszę. Nawet strzela. <laughs> Nie ma po co. Jeszcze raz. I tyle. Teraz przyda się mana. Tutaj zaraz skoczę. Dobra, ty nie potrzebujesz ze strażnicy tak naprawdę ludzi. Okej, Aislinn. Centaury, jak miło. Tutaj jest przejście na drugą stronę, a co jest po drugiej stronie? No, dęby. Dobra, Sandro. To samo. Skupimy się. Tak, będę czekał, aż oni do mnie przyjdą. W tym czasie powystrzelam z jednym punktem many. To się chyba nie uda. Tak coś czuję. Szybkość trzy, mogę jeszcze jedną turę czekać. Tak zrobię. <laughs> Cwaniaki. Dobra, piątaka bijemy. Przybyliśmy piątkę. Aż dwójka została. Mm, tak, mogę bić. Aczkolwiek... Co? dziewięć punktów obrażeń. Być może nawet zregenerujemy. To był od razu kontratak. Znaczy atak jego. Dobra, dlatego dwa razy bił. Dwa razy bijące szkielety byłyby naprawdę super. Pewnie pikinierów by mocno pobiły.
Dobra. Rudy, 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 ryc. Idziemy tu? Nie ma na razie po co. Nie, nie ma po co. Zdecydowanie. Możemy za to iść do obserwatorium. Tak pójdziemy, chyba że ktoś lepszy tutaj jest. Nimbus i tak będzie wracał po manę. Prawdopodobnie będzie zwiedzał to miejsce. Więc dobra, zobaczymy obserwatorium. Co z tobą, Sorszo, zrobić? Tak, weźmiemy gremliny. Tak, ty będziesz chodziła z pierwszymi tytanami. Okej, złoty pawilon. Ołtarz życzeń. Dżinny! Dżiny! Nagi. Cóż, i to i to trzeba będzie zrobić. Wieżę mogę też zrobić, ale no bez przesady. Są inne priorytety na razie. Nagi, nagi. I tak. Tutaj klasztor ewentualnie. To jest bez sensu, tak samo jak ten zagajnik. Dobra, to tyle. Aha. Rusza się. Lordzie. O, atak bierzemy oczywiście. I tutaj idziesz. Tak. tysiąc pięćset. Atak lub obrona za tysiąc sztuk złota. Mamy dwadzieścia pięć tysięcy. No, powiedzmy. Dobra, wezmę. Może to zrobi jakąś różnicę. Wątpię. Dobra. Wracam się tu po expa, tak mi się zdaje. A, mogę jeszcze tu skoczyć. Ale zaraz, i tak tutaj Ingam idzie. Tyle, że Katarzyna jest o wiele bardziej doładowana. Eee, no tak. Katarzyna niestety nie ma książeczki. Się na nic nie zda bez książki. Wiadomo, że czytanie kształtuje umysł. No także tutaj losy świata. No właśnie. Wiedza się przydaje.
Ołtarz życzeń. Oj tak. To co, na razie tobą wchodzę do środka. Czy może odwiedzić... W następnej turze uda mi się kupić? Raczej tak. A może i nie? Eee, niestety. O jeden zasób się rozminę. Aczkolwiek i tak lepiej tutaj siedzieć. Tak. Aha, siarka. Ja zrobię tak. Co to jest? Skrytka chochlików. Założę się, że broniona. To bijemy. Nadal chcą z nami walczyć. Odważni. No dobra, chodźcie tutaj. Czekaj, czekaj. Zaraz podejdę i przymucę. <laughs> To co? Błogosławieństwo? Ile ty masz? Moc dwa. Biednie. To ja mogę teraz rzucić jeszcze magiczną strzałę. I czekać. Czekaj, czekaj. Ale chamstwo i drobnomieszczaństwo. Mm, <laughs> Ale cóż, jak chcecie, to możecie dostać. Czekaj, czekaj. Jako że są najwolniejsi, to muszą się ruszyć nawet jak oni czekają. I co? Hops. Nawet bez błogosławieństwa. Ach, przeklęci. Przyspieszenie? <laughs> Możecie sobie bić do woli. Gittens. Świątynia podnosi morale. I tak ty tutaj idziesz. Tak, pójdziesz tu. Nimbus. Ten tu powinien szybko latać po mapie. Ale nie, to tylko pierwsza wersja. By miał jakieś dwa tysiące, to by pewnie pół mapy mógł przelecieć.
Skrzyneczki. Uczony. Dobra, zobaczmy, co on tam ma. Łucznictwo! I w zasadzie Krystian ma już łucznictwo. Aislinn. Ej, wszyscy tutaj będą bić. Atak łucznictwa. Spoko. Mi to się podoba. No dobra. Wiesz, gdzie iść. Jak już ci powiedziałem. Tutaj nie ma co w zasadzie wchodzić, ale jestem... Troszeczkę odkryła. Ktoś tu jest jeszcze? Nie ma. Aha, to będzie pewnie gdzieś strzeżone tu. Ale zobaczmy. Nimbus. Gdzie ja idę? Dobrze, że się powstrzymałem. W takim razie czas iść tu. I tyle. Coś mogę kupić? Nie bardzo. Teraz już chcę kupować. Świątynia obłoków. Ha. dwadzieścia pięć tysięcy trzydzieści klejnotów. Nie ma szans, żeby teraz kupić, ale za to mogę już jednego giganta sobie sprezentować w następnej turze. Będzie mi się opłacało zostać do następnej, do, do następnego tygodnia, aż będzie rekrutacja, bo wtedy będę miał jeszcze ilu? Dwóch. Czyli standard. A że też tutaj nie ma żadnej misji z Graalem, no bo przecież to jest ostatnia misja z y, ostatniej kampanii. To przecież jest coś takiego jak Święty Graal. Ze Świętym Graalem to można właśnie mieć przyrost trzy, z tego co pamiętam. Dobra, coś jeszcze? Nie szczególnie. Ej, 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 ej. O, działaj. Źle klikałem. No właśnie, przyda się zobaczyć, co jest w jakim mieście. Więc tu mamy standardowy zestaw, który prawie każdy z naszych bohaterów ma. Większość przynajmniej tych, co czaruje. Tutaj... O, lot. Coś przydatnego z piątego poziomu. I... Zniszczenie nieumarłych. Wow! To się przydaje. Co prawda, no, takie super mocne to nie jest, ale... Ale ma siłę. I tak, jest oślepienie na drugim poziomie, błyskawica. Ej, to miasto się opłaca odwiedzać.
Mm, a tutaj? Jeszcze nieodkryte są. A tu są dwa zwoje. I cztery z czwartego poziomu. I generalnie w każdym o jeden więcej, ponieważ mamy tą bibliotekę. A w bibliotece jest trochę więcej książek niż normalnie w chatce maga. To cóż, klątwa jest fajna, przyspieszenie fajne, tarcza całkiem całkiem, błogosławieństwo, błyskawica, krąg zimna niezły. Tyle, trzeba by było odkryć, co jest tam dalej. Sorsza. Masz książeczkę? Masz. Poznasz zaraz następne rzeczy. Tak. To będzie trzeba kupować. Koniecznie. No dobra, skoro nie mam już nic do kupowania z budynków, to się ruszam. Tutaj centaury, tu następne centaury i tu jeszcze następne centaury. To mi się podoba. Okej, czyli to jest taka mała... Hmm. Rzeczka to to nie jest. Jakiś wijący się zbiornik wodny. Tu jest dopływ z drzew. Nie, stąd, z gór. Tu jest mała rzeczka. No dobra. Aha, tutaj skoczę. To tu w drodze powrotnej. Katarzyna? Jak tam? Niedaleko. Jeszcze osiemset niecałe i będzie. Księga zaklęć. To się nazywa dobrze zainwestowane pięćset sztuk złota. Błogosławieństwo, tarcza, tarcza, tarcza. Hipnoza ewentualnie, ale do niej trzeba mieć sporo mocy, żeby przejmować mocniejsze oddziały. Oślepienie. Lodowy. Balista. Jak ty masz tyle ataku, to się już całkiem nada balista. Dobra, co jeszcze mogę ci sprezentować? Mogę ci sprezentować mnóstwo ludzi. Aczkolwiek nie wiem, czy to jest sensowne. No dobra, tysiąc sześćset, tysiąc sześćset, tysiąc trzysta, tysiąc. Coś tam. Może być. Ulepszę tych. No i nie jest źle. Tak, jakoś tak będzie to wyglądać. Aczkolwiek oczywiście jeszcze tu ich porozdzielam. Dam po oczywiście jednej jednostce w wiadomym celu, żeby tam rozpraszali naszego wroga. Jak taki jednorazowy wabik.
Co ja mogę teraz zrobić? W zasadzie wszystkie pola już są nasze. Tutaj jeszcze trochę zostało, tu zostało w rogu. Tutaj jeszcze trochę. A te rzeczy stąd już zabrane. Więc ja mogę rzucić się teraz na mocniejszych, ale nie aż tak. Eee, to co zrobić Katarzyną? Ja sugeruję, że można skoczyć po ten exp jako pierwsza rzecz, a potem się zastanowić co dalej. I tak idąc po exp będziemy coraz bliżej wrogów. Dobra. Krystian. Krasnoludy się przydadzą choćby dlatego, żeby zwiększać siłę naszej armii. Taką czysto liczbową. No dobra. Tutaj świątynia. O, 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 mam robotę dla Katarzyny. Kasiu. Tutaj jest dla ciebie robota. Są wampiry do zjechania. Ile grupa? dziesięć dziewiętnaście. Będzie ostrzej. Ale nie będzie źle. Obiecuję. Z tym sobie bez problemu poradzimy. Mamy przecież trzydziestu pięciu pikinierów. Powinien być taki czar ulepsz, żeby stali się halabardnikami na przynajmniej czas trwania walki, albo te kilka tur. To by było śmieszne. Mm, magiczna. Bardzo śliczna. Ech, to jest bieda, nie będę tego rzucał, jak mam trzydzieści pięć. Nie wiem, po co wziąłem obronę, ale chyba teraz zrobię tak. Zrobiłbym, jakbym miał manę. Szybkość cztery. No dobra. Klepiemy dalej. Klepen z Morden. Wyklepane. Sobie możesz. I co? Stracimy dwóch. Taktyka. Taktyka się przydaje. To nawet bardzo. Skrzynia ze skarbami, ale najpierw chcę zobaczyć, co jest tutaj. Kolejne skrzyneczki i zjawy. Ze zjawami sobie poradzimy. O, chcą przyłączyć się. Uhuhuhuhu. dwadzieścia cztery z tego, co widziałem. Dzięki!
Super, teraz widzimy, co się tutaj dzieje. Ech, znowu. Przecież to już widzieliśmy. Skorupa. Mm, co? Co ja zrobię teraz w takim razie? Chyba nic. Aislinn musi się wrócić. Nie mam siły Krystiana. Tak, wrócisz się tutaj do chatki krasnoludków. Nie! Dobra. Cóż tam jest? Sandro? Chodź tutaj. I co, tyle? Mhm. Hajsik. I atak. Zaraz będzie dzień siódmy, więc w zasadzie dobrze by było, jakbym tutaj został. Krystian, Krystian, Krystian. Znowu spojrzysz tu? Wygląda na to, że sobie kupili po prostu do zamku całą ciemności. Bo wątpię, żeby chodzili specjalnie po to, żeby go zakrywać. Co chwila. O! Tak lepiej. I znowu wiadomo, co robię. Tym razem mogę się ustawić od razu. Stać mnie na błogosławieństwo. To właśnie zrobię, niech tylko podejdą. Mm-hmm, tak. Jeszcze poczekamy, poczekamy. Ach, nie wymierzyłem. No i cóż, dziewięć punktów obrażeń, jedno H P zostało. Błogosławieństwo. I możemy bić. <laughs> Podejdzie? A, niestety tak. No cóż. Czterech przeciwko dwudziestu czterech. Pewnie, że się zgadzam. Dajcie mi łuczników. I tyle. Tutaj w tle słychać strzelanie z łuku.
Mm, hmm, hmm, hmm. Co to mam zrobić? No zaraz się dowiem. Jeszcze się ruszę nimbusem? Statuetka z Poznania. Sokoli wzrok zwiększa. Słabo, bo nie mam żadnego bohatera z tą umiejętnością. Dobra, hajs się zgadza. Coraz bardziej. Tak. Dalej. Co tym razem rzucimy? Niestety oni pobiorą mi mnóstwo magii. Ta. <laughs> Piekielne kobiety. Zero. Ojejaj. Czyżbym miał przegrać? Mam nadzieję, że nie. O cholera. Mmm. Przegram. Po raz pierwszy. Drapią się jak koty. Okej. Przynajmniej naraz zabija. Jest jakaś szansa. Coś mi zostanie. No cóż. No. Tak, jedną zabiję, ale cóż. Jest ich trochę więcej. No dobra, wygramy. Ale wielkie są nasze straty. Hmm. Magia ziemi. Zbroja ze skamieniałego drzewa. Zwiększa moc o jeden. Tutaj jeszcze moc. Kamienne gargulce. Ile? Nie, no dobra, jakieś tam... Jacyś muszą być w armii.
<laughs> Takie dźwięki. Aha. No tak, bardzo się przydaje teraz, ponieważ będzie kim bić. Kasia wie, co robić. Krystian. Krystian jeszcze nie wie. O, już wie. I teraz Ingam. Wiecie co? Ja, skoro mam teraz czas. Ingam będzie walczył? Poziom siódmy? Nie. No to niech leci w takim razie do któregoś z miast. Na przykład tego. I tak. <laughs> Cóż. Możemy kupić ewentualnie wieżę strażniczą teraz, żeby zobaczyć, co tam jest. Tak zrobię. No i spójrzmy. Uuu, sporo skarbów. Lisze bronią. Tylko długa droga jest dookoła. A to nie jest to miasto z lataniem? Szkoda. To bastion. Tak, lot. A ty jakie masz czary? Trochę tych fajnych masz, ale niestety tych niebitewnych. No, przyzwanie okrętu. Nic ciekawszego. Tak, czekam tutaj. Nie ma dwóch zdań. Tyle. On tutaj pasjonuje się zbieractwem, jak widzę, czyli tak jak ja. Tak, i tutaj czekam.